Ja sprzątam tylko pomiędzy koncertami, czyli bardzo rzadko. Ale jak już sprzątam, to robię to doskonale.
Na błysk.
Poza tym ja mam dobre serce,
Ale nie w
Jest błysk,
wiesz.
hotelu, nie w hotelu, bo tam to jest łatwo.
błysk. Błysk to jest mało powiedziane. To jest
Taka jesteś
Na
mało
dobra?
blask.
Aż
powiedziane błysk.
O!
tak?
To jest po prostu magia.
Justyna, to nas łączy.
Tego się
O
Wiesz o tym.
nie da opisać.
matko.
Moja kuchnia, żebyś zobaczyła.
Aniołki fruwają wokół.
Nie, mojej kuchni nic nie przebije, Marek.
Ja wstaję rano i sprzątam.
Nie, mojej kuchni nie przebijesz. Tam jest po prostu, to jest zegarek szwajcarski.
Biała jest, cała jest biała.
Nie, kochany, to w ogóle nie masz szans, nie masz
Moje patelnie
Justyna, a ty
szans.
wyjeżdżam na trzy dni i już są stare.
gotujesz? Gotujesz często?
Czy ja gotuję? Ja gotuję nawet całkiem dobrze, tylko że nigdy tego nie robię, ponieważ podpisałam intercyzę, w której napisałam, że nie będę nigdy zmywać garnków, to jest nie moja praca e, i nie zgadzam się w małżeństwie na takie traktowanie mnie.
Gotuję. Że ty masz gary myć?
I wtedy wynaleziono
<laughs> Pierwsze, co
A ja myję
zmywarkę.
zrobił mój mąż, kupił sobie zmywarkę.
gary.
A potem tak doskonale nauczył gotować dzieci, że moi mężczyźni w domu gotują
A to zmywarka to jest normalka. Ale są patelnie, których się nie da myć w zmywarce.
A twój młody wy- wydał
Ale nie
świetnie.
książkę kucharską, tak?
Jeden, drugi świetnie gotuje, mąż świetnie gotuje, szwagier świetnie gotuje.